Co u nas można zobaczyć? Szereg sprzętu dydaktycznego, od robotów przemysłowych, które kosztują pod 100 tysięcy złotych, poprzez mniejsze robociki, roboty kroczące, takie jak heksaboty, heksory, roboty Lego, szereg naprawdę fantastycznych rzeczy, które w przyszłości, myślę, opanują nasz świat. Dzisiaj prezentuje to 16 szkół średnich z województwa śląskiego, wiodących szkół średnich technicznych, Wyższa Szkoła Mechatroniki, Sony, Encon, Astor, RoboShop oraz firma, ja już nie pamiętam, ale generalnie świetnie, jak widzicie, jesteśmy wszyscy zakręceni i dajemy sobie świetnie radę. Zapraszamy w dniach od 7 do 8 maja, od godziny 10 do 15. Będzie się naprawdę wiele działo. Każdy, kto tutaj przyjdzie, może coś wygrać, każdy, kto tutaj przyjdzie, może zobaczyć naprawdę świetny sprzęt, którego w jednym miejscu tyle jeszcze nigdy sam nie widziałem.
Jestem przedstawicielem z Wyższej Szkoły Mechatroniki. Mamy tutaj różne rozwiązania techniczne, począwszy od samochodów sterowanych radiowo, robotów kroczących, na których uczymy się na laboratoriach programowania. Tutaj mamy również tego pieska Sony Aibo, jedno ze sztandarowych rozwiązań firmy Sony, wbudowana inteligencja, rozpoznawanie ludzi oraz dźwięku oraz tutaj z tyłu widać robota przemysłowego firmy Kawasaki. Tego typu konstrukcje są wykorzystywane na liniach produkcyjnych, na przykład w fabrykach Opla, przy składaniu samochodów, malowaniu, cięciu, spawaniu. Przyszłość robotów polega na tym, żeby wyręczać ludzi jak najbardziej. Coraz bardziej są właśnie robotyzowane linie produkcyjne. Jaka jest tego zaleta? Po pierwsze, ludzie nie muszą pracować przy tych najcięższych pracach. Po drugie, robot jest w stanie pracować 24 godziny na dobę, 365 dni w roku, jedynie z jakimiś tam przerwami technicznymi na smarowanie i tym podobne sprawy. Oraz żona takiego robota nie bije, on nie weźmie L4, nie musi brać urlopu, nie musi spać. W przyszłości możliwe, że to będzie takie coś się wydarzy, ponieważ sztuczna inteligencja jest już coraz bardziej rozwijana. Na przykład w Szwecji kilka lat temu wymyślono wózek inwalidzki sterowany myślami.
Zespół Szkół Elektronicznych i Informatycznych Sosnowiec. Mamy tutaj dwa projekty. To są projekty uczniowskie. No nie chcieliśmy prezentować gotowych pomocy naukowych, które można kupić. Chcieliśmy pokazać, co nasi uczniowie potrafią zrobić w ramach zajęć, realizując taką formę jak projekt, czyli trochę praktyki, trochę teorii, no i dosyć dużo własnej pracy, własnej inwencji. To są ich pomysły, ich realizacja i proszę zobaczyć efekt projektu klasy drugiej i klasy trzeciej. Druga klasa w ramach automatyki i trzecia klasa w ramach programowania mikroprocesorów. Od początku do końca wszystko jest razem, znaczy samodzielnie robione, z wyjątkiem oczywiście sterownika, który tu został zastosowany.
Jest Dawid Kuczera, ZSM Rybnik. Można zobaczyć robota w zasadzie wyglądającego jak samochodzik. Jest to Maor 12, dosyć popularny na dzisiejszym rynku. Jest to robot, który w swojej strukturze ma, pokażę, Cztery czujniki linii, czyli umożliwia to, że możemy takiego robota wysłać na taki konkurs, na takie zawody, w których robot musi się poruszać po tej linii, na odpowiedniej na przykład białym podłożu, na czarnej linii. No i musi to zrobić jak najwcześniej, jak najszybciej. Ten, który to zrobi jak najszybciej, wygrywa. No. Tak. Właściwie ten robot jest to robot kupiony. Jego skonstruowanie, jego budowa polegała na tym, że zlutowanie poszczególnych części ze sobą w jedną kupę. Tutaj jest już robot, który uczestniczył w zawodach Line Follower w Rybniku. Jest to Drewnobot Jacka Sztangreta i Krzysia Widaka. Jest to już robot właśnie wykonany przez siedzącego tam Jacka kolegi. I od samego początku, od konstrukcji mechanicznej, czyli przekładnie pasowe, aż po całą elektronikę, no i budowę drewnobot, ponieważ jest cały z drewna. Właściwie tego typu roboty są to typowo roboty do zawodów, do zabawy, no ale przykładowo ten robot już to jest bardziej taki robot, który możemy go na przykład wysłać w jakieś pomieszczenie. Ma trzy sonary z przodu, czyli takie elementy, które mogą zidentyfikować jego położenie, czyli jeżeli dojedzie do jakiejś przeszkody, w jego programie taką aplikację sobie możemy wgrać, że jeżeli podjedzie, odwróci się o 180 stopni, pojedzie w drugą stronę. No czyli możemy po prostu nauczyć go jakichś kroków, jakichś posunięć i tak dalej. Hexor 2 jest to taki na bazie Skorpiona. To już jest robot, który właściwie no, może penetrować jakiś obszar, ma tam jakieś czujniki ruchu, położenia, ma kamerę, czyli możemy wysłać go w jakieś miejsce, które dla człowieka jest no, niedostępne, jakieś pomieszczenia typu pół metra na pół metra, on to może bez problemu wejść. No. Przyszłość robotyki no, jest ogromna, więc przykładowo te samochody możemy w dzisiejszym już zauważyć samochody, które mają czujniki parkowania.